W Dominikańskim Ośrodku Liturgicznym tworzymy ekosystem wiary, staramy się tworzyć pole dialogu na różnych przestrzeniach, stwarzać pole do modlitwy, ale także do rozwoju studium, które bardzo wpisuje się w charyzmat dominikański i dlatego cieszymy się, że razem ze Stowarzyszeniem Naukowców Katolickich możemy gościć tutaj w murach klasztoru na Stolarskiej wielu znamienitych gości z całego świata nauki.
Fantastyczna konferencja, która pokazuje, że istnieje harmonia między tymi dwoma dziedzinami, które do tej pory były podzielone w dialogu, w sprzeciwach, w dyskusjach, czy jedno i drugie istnieje, które lepsze, które prawdziwsze.
Mamy to niezwykłe, niezwykłe szczęście, że na konferencji zgromadziła się grupa ekspertów naprawdę wysokiej klasy i to są ludzie, którzy nie tylko reprezentują swoją dziedzinę, ale również są chrześcijanami, katolikami i rozpatrują swoją wiarę w świetle nauki i naukę w świetle wiary.
Because our understanding of both faith and science is not complete, that there should be deep questions left to be discussed and worked out and thought about, and areas of tension. That's normal and is not a sign that at some deeper level that there's a conflict between the two.
Możliwy jest dialog pomiędzy różnymi dyscyplinami wiedzy, które różnią się między sobą w sposób nieraz zasadniczy. I raz jeszcze cenne dla mnie jest to, że potrafimy się różnić w sposób twórczy i piękny, a jednocześnie szukamy jakiegoś porozumienia.
Wziąłem udział w konkursie przy konferencji naukowo-filozoficznej Faith and Science: Two Paths Toward Truth. O konkursie dowiedziałem się poprzez ogłoszenie, które widziałem w szkole. No i przez to, że tematyka konferencji mieści się w moich zainteresowaniach, zdecydowałem się wziąć udział w konkursie, przez co mogłem wziąć udział w konferencji.
This is a beautiful opportunity for all of us. It's an unusual kind of exchange of ideas because it's interdisciplinary in a way that even conferences that proclaim themselves to be interdisciplinary aren't.
Konferencje takie jak te dają po prostu platformę porozumienia lub cywilizowanego sporu.